Dzień dobry, witamy na naszym kanale.
Dzień dobry, witamy.
Dzisiaj Adrian przedstawi nowe odmiany papryki oraz porozmawiamy chwilę o uprawie tej wspaniałej rośliny.
Tak, zgadza się, w tym sezonie pojawiło się kilka nowości nasiennych, jeśli chodzi o paprykę. I tak pokrótce przedstawimy, pokażemy, co tam ciekawego warto wysiać.
Oddaję w Twoje ręce te wspaniałe torebki i mów.
Tak, jedną z odmian jest papryka Loran. Tworzy takie właśnie fioletowe owoce, jest to odmiana typu blok, czyli właśnie o takim tym typowym kształcie papryki. Jest to papryka słodka. Kolejna odmiana Ingrid, brązowo-czekoladowe zabarwienie owoców. Jest to także papryka słodka. Ciekawostką jest odmiana Monanta, która tworzy takie nieco bardziej wydłużone, stożkowe owoce. Początkowo są takie kremowe, żółte, później mogą być nawet nieco czerwone i takie możemy zbierać w różnym stadium dojrzałości i spożywać. Teraz przejdziemy do kolejnej odmiany. Jest to odmiana Dumas, owoce okrągłe. Jest to odmiana o słodkich owocach. Nie są zbyt duże, te nieco mniejsze niż standardowe odmiany. Polecam. Teraz powiem o paprykach ostrych. Mamy dwie odmiany, Trinidad, Moruga Scorpion. Taka właśnie odmiana o pomarszczonych owocach. Owoce są nieduże, dosłownie 3-4 cm. Jest to jedna z najostrzejszych papryk. I tutaj mamy odmianę Monsoon, która także tworzy ostre owoce, bardzo ostre właśnie w smaku, takie stożkowe, typowe właśnie dla tych odmian.
Powiedzmy parę słów o uprawie papryki, dlatego że trochę jest takich nieprawidłowych informacji krąży na temat tego, jak ją uprawiać.
Tak.
Jaki jest najszybszy wysiew papryki, jeżeli chodzi o termin? Kiedy najwcześniej należy ją wysiewać?
Podobnie jak w przypadku pomidorów, także zbytnio się nie spieszymy z papryką. Oczywiście nieco wcześniej tutaj możemy wysiać, bo już koniec lutego, ostatni tydzień lutego, pierwsza połowa marca to doskonały czas na wysiew tych nasion.
Ludzie, którzy sieją paprykę, boją się, że ta papryka nie zdąży im dojrzeć do końca lata.
Nie, ze spokojem. Okres wegetacji u nas od momentu wysadzenia już papryki do gruntu jest na tyle długi, warunki są na tyle sprzyjające, iż możemy być spokojni, iż ta papryka nawet w gruncie, niekoniecznie pod osłonami, w pełni nam tutaj dojrzeje i będziemy się cieszyć smakiem owoców.
Tej siewki papryki, czy one często chorują?
Po wysiewie dbamy o właściwą wilgotność i wietrzenie naszych upraw, jeśli zwłaszcza w jakichś mini szklarenkach to uprawiamy, z tego względu, że mogą być podatne, bardziej narażone wtedy na takie infekcje jak chociażby zgorzelą siewek, czyli tak zwana czarna nóżka. Siewki u podstawy zaczynają robić się brunatne, przewężają się, następnie przewracają się. To są najczęstsze objawy właśnie zgorzeli siewek. Taki dosyć powszechny jest to problem w uprawie Roślin, kiedy wysiewamy, nie tylko papryki, ale w większości upraw. Na tym etapie rozwoju większych problemów nie powinno być, jeśli będziemy właściwie pielęgnować, czyli podlewanie. Jednak co do podlewania, to raczej podlewamy częściej, ale niedużymi dawkami wody. Zwykle wystarcza to nawet zraszanie spryskiwaczem, takie częste, regularne, przynajmniej raz dziennie właśnie takie zraszanie powinno wystarczyć.
Powiedzmy, wysiałem paprykę.
Tak.
No nie wzeszła, coś się stało, nie udała się. Mogę to robić w drugim terminie?
Jak najbardziej paprykę możemy spokojnie wysiewać jeszcze w marcu, także jeśli gdzieś jakieś wystąpiły problemy we wcześniejszej uprawie, także można kontynuować w późniejszym terminie.
Czy ziemia, którą przeznaczamy do wysiewu, musi mieć jakieś specjalne właściwości, jeżeli chodzi o paprykę?
Może to być uniwersalne podłoże do wysiewu, ziemia uniwersalna, dobrze taka przesianna, przewiewna, przepuszczalna. Takie podłoże właśnie stosujemy do wysiewu. Powinno ono być ze sprawdzonego źródła, wolne od wszelkiego rodzaju chorób, szkodników, przede wszystkim od chorób, które właśnie mogą być przyczyną późniejszej właśnie zgorzeli siewek. O to też należy zadbać, aby te podłoże było właśnie wolne od wszelkich tutaj patogenów.
Jaka jest optymalna temperatura i warunki, jeżeli chodzi o te wysiewy nasze, bo no wiadomo, robimy to na parapecie i w różnych miejscach. Jakie warunki są potrzebne?
Starajmy się utrzymać stałą temperaturę. Warunki domowe w mieszkaniu są dość odpowiednie. Temperatura około 20 stopni jak najbardziej sprzyja tutaj w fazie produkcji rozsady, sadzonek właśnie papryki. Z tym, że warto pamiętać, bo często mamy na parapecie okiennym, problem czasami pojawia się tego typu, że kiedy ten grzejnik jednak jest gdzieś tam zbyt blisko, to po pierwsze ta temperatura może być nieco wyższa, zdecydowanie niekiedy wyższa. Ponadto trzeba pamiętać o tym, że powietrze jest w takich warunkach dość suche. Jest niska wilgotność powietrza, co też nie jest zbyt korzystne, także o tym należy pamiętać.
Są zwolennicy, żeby dogrzewać siewki papryki. Czy zbyt wysoka temperatura może spowodować zahamowanie ich rozwoju?
Przy zbyt wysokiej temperaturze możemy liczyć, że te liście, zwłaszcza przy niskiej wilgotności powietrza, jeśli będzie towarzyszyła tej wysokiej temperaturze, to te liście mogą gdzieś tam od brzegów zacząć tam delikatnie brązowieć, pojawiać się jakieś zmiany na liściach. Także też tutaj pamiętajmy, że czasami nie warto przesadzać z tą temperaturą, zbytnio dogrzewać. Utrzymujemy temperaturę 20-22 stopnie, w zupełności wystarczy.
A co sądzisz o wysiewaniu papryki w styczniu lub w lutym?
Nie jestem zwolennikiem. Standardowy termin, wtedy spokojnie w drugiej połowie maja taką rozsadę wysadzamy te sadzonki na miejsce stałe i później cieszymy się dorodnymi paprykami. W tym terminie zdążą nam urosnąć. Zbyt wczesny siew będzie wymagał zapewnienia później optymalnych warunków w tej uprawie pod osłonami, no bo jeśli wysiewamy wcześniej, to właściwie tylko będziemy mogli taką paprykę wysadzić pod osłonami, także będziemy musieli zadbać o odpowiednie warunki.
To jedna rzecz, a druga rzecz, kiedy wysiewamy w styczniu, jest niedostateczna ilość światła i takie nasze zasiewy, te siewki, rośliny będą wymagały także dodatkowego doświetlania.
Dziękuję za to, że wyjaśniłeś wiele różnych wątpliwości, które również i ja miałem. Teraz myślę, że pora pomyśleć o konkursie, tak? Uwaga, konkurs. Oto pytanie do Was. Ile dokładnie ziaren grochu jest na stole? Odpowiedź wpiszcie w komentarzu pod tym filmem. 5 pierwszych w kolejności osób, których odpowiedzi będą najbliższe rzeczywistej liczby ziaren, otrzyma nagrody. Każda z nich dostanie zestaw 5 torebek z nasionami różnych warzyw, w tym nowości. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba być subskrybentem naszego kanału. Ważna uwaga! Należy wpisać słowo konkurs i podać swoją liczbę. Odpowiedzi można wpisywać do czwartku 27 marca. Wyniki ogłosimy na naszej stronie na Facebooku oraz w komentarzu pod tym filmem w piątek 28 marca. Zasady udziału w konkursie podajemy również w tekście tuż pod filmem. Miłej zabawy. Będziecie mogli eksperymentować, jeszcze chyba zdążycie wysiać, nie? Do końca marca można wysiewać?
Spokojnie jeszcze teraz można wysiewać.
Dobrze, dobrze. O, tak się stanie. Dziękujemy serdecznie za obejrzenie tego filmu i zapraszamy na filmy poświęcone chorobom siewek.
Dziękujemy.
Tego trochę będzie, potem pewnie po przesadzeniu, o młodych roślinach, o tym wszystkim powiemy, bo wiem, że to Was bardzo boli. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.